Na mojej stacji, Polskiej Niezależnej Stacji Telewizyjnej. Dziś mamy czternastego sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja nazywam się Sławomir Wilczyński i zaczynamy. Od następujących tematów muzyka będzie troszeczkę później, ze względu na to, że nie wiem, dlaczego się tak stało. Mamy lekkie opóźnienie, więc muzyka będzie później. I mamy taki temat dla tych, którzy są w przededniu kupienia mieszkania, pożyczki na mieszkanie i wszystkimi względami związanymi z tym wynajem, kupnem mieszkania. Nie kupujemy mieszkań, nie kupujemy mieszkań w ciemno. Tak zwany dół. Dół wykopany. Wiecie doskonale, o co chodzi i niektórzy są tak nierozważni, że kupują od deweloperów, od dewe-, deweloperów to, tak naprawdę nie ma, gdzie dopiero ma być budowane. Jest to błędne podejście do sprawy. Deweloperzy na tym zarabiają, zyskują ogromne pieniądze na tej sytuacji, a to jest wszystko związane, związane z tym, że rządzący im na to pozwalają. Nie powinno być takich sytuacji i już słyszałem po takich rzeczy, bo było mnogo, bardzo dużo, gdzie ludzie powpłacali pieniądze, będą płacić i płacą, płacą, płacą cały czas raty, a nie mają mieszkań, bo deweloperzy zbankrutowali, porzucili inwestycje, nie mieli za co wykonać tej inwestycji. Tego nie robimy. Dzwoni do nas Krzysztof z Wałbrzycha i proszę bardzo, dajemy głos.
Dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie pana, panie sierżancie, i witam wszystkich, wszystkich słuchaczy. No dzisiaj mam taki, taki temat z Czech, bo pojawiła się informacja, że w Pilźnie osiemnastoletni Ukrainiec porwał do lasu piętnastolatkę, pobił ją, zgwałcił, później zakleił usta taśmą klejącą, zwinął i zrzucił z, z klifu. Dziewczyna na szczęście przeżyła, powiadomiona została policja i on został na szczęście złapany. Natomiast ten cały incydent wywołał bardzo duży rezonans w społeczeństwie i Czesi zaczęli się już bardzo burzyć z obecności Ukraińców, ponieważ tam przestępczość nagle, nagle wzrosła. I to nie tylko taka, taka lekka typu kradzież, ale też i właśnie dużo cięższa, podobnie jak ta. I właśnie w Czechach dwunastego, czyli w sobotę, miał się odbyć marsz właśnie w Pilźnie. Niestety nie znalazłem informacji, czy ten marsz rzeczywiście się odbył, bo to oczywiście no to główne, główne gazety tego o tym w ogóle nie będą pisały.
Ale nastroje właśnie antyukraińskie tam zaczynają coraz bardziej rosnąć i przez Czechy przetacza się no, bardzo duża fala, fala sprzeciwu wobec tego, co tam się